Witam w kuchni pełnej naparzanek. Witam w dywagacjach. Dzisiaj wyjątkowo nie pijackich, a to dlatego, że jestem przeziębiony. Wyjechałem sobie na kilka dni tutaj do lasu, w takie miejsce, gdzie nie ma, gdzie nie ma internetu, nie ma nawet właściwie komórka, nie ma zasięgu, nie ma bieżącej wody, co też tłumaczy mój niechlujny zarost, za co przepraszam. No ale pogoda jest właśnie taka, jak być może widzicie tutaj wokół mnie, jest po prostu cholernie zimno i paskudnie i mokro, także się przeziębiłem. Dlatego już wolę się nie, nie pogarszać sytuacji jeszcze zimnym piwem. Postanowiłem sobie przejść tutaj na mały spacerek i przy okazji odpowiedzieć na kilka krótkich pytań, na które w sumie odpowiedzi mogą nie być takie krótkie. Zobaczymy. Przechodzę od razu do rzeczy, żeby nie zwlekać. Mam mało, mało baterii. Niski poziom baterii w aparacie. Pierwsze pytanie jest takie, dlaczego nie lubię sprzętu marki Apple? Dlaczego nie lubię marki Apple? E, Więc tutaj muszę coś wyjaśnić na początku. Ja używam sprzętu, konkretnie komputerów marki Apple od bardzo wielu lat. E, Jeszcze miałem z nimi do czynienia na studiach, w mojej pierwszej pracy, w mojej długiej, drugiej pracy. Przez ileś tam lat pracowałem na Macach, na bardzo różnych modelach. Pracowałem na quadrach. O, tam jakieś zwierzątko chyba widziałem. Pracowałem na tych śmiesznych Macach PowerPC w tych kolorowych obudowach. Pracowałem na Power Macach. Pracowałem potem na Macach yy, z procesorami Intela. Pracowałem też na różnych systemach operacyjnych. Jeszcze zanim, przed studiami, zanim yy, miałem do czynienia z moimi pierwszymi takimi prawdziwymi Macami, yy, to bawiłem się na Amidze yy, w emulator Macintosha i używałem macOSa bodajże chyba siódemki. To była chyba pierwsza wersja systemu Apple, z którą miałem do czynienia. Aż po MacOS X i oczywiście jego tam jakieś liczne odmiany, liczne aktualizacje już na, oczywiście na procesorach Intela. I jakie jest moje ogólnie zdanie na temat tych, tych sprzętów? Uważam, że no, są po prostu szalenie przereklamowane i kompletnie niewarte swojej ceny. Cena jest zupełnie nieadekwatna do możliwości, jakie oferują. Te komputery, wyobraźcie sobie, były mocno zawodne. I tutaj, jeżeli jeszcze sobie wyobrazimy to w połączeniu z naprawdę bardzo kiepskim serwisem i obsługą posprzedażową Apple, jaka była wówczas w Polsce. Nie wiem, jak jest dzisiaj, zastrzegam. Dzisiaj może sytuacja jest inna. Chociaż z tego, co tam e, widzę na YouTubie, szczególnie w kontekście rynku amerykańskiego, to ta obsługa posprzedażowa też nie jest nadal rewelacyjna. Um, Ja miałem problemy z na przykład z zasilaczem, miałem problemy z, z dyskami, bardzo często były jakieś awarie dysków. Wyobraźcie sobie, że nawet z monitorami. Dwa monitory oficjalne, no, produkty marki Apple, autoryzowane. Jeden to był jeszcze taki monitor z dupą, C R T, drugi to już L C D. Dwa monitory w jakimś tam odstępie czasu po prostu się zepsuły, trzeba było je naprawiać. Serwis, oficjalny, autoryzowany serwis Apple w Warszawie mieścił się wówczas na ulicy Mangali. To była taka dosyć kiepska firma z nieuprzejmą obsługą. Jakieś zwierzątko tam. Albo człowiek. Heh. Może jakiś grzybiarz. W każdym razie ta firma to była taka dosyć, dosyć nieciekawe towarzystwo. Obsługa była taka no niezbyt, niezbyt uprzejma. Oni mieli taki dziwny zwyczaj, że podawali ceny w dolarach. Więc tak naprawdę no, te, ta końcowa cena zależała od aktualnego kursu, kursu dolara. I na przykład zasilacz kosztował chyba sto dolarów. Chyba, chyba dobrze zapamiętałem, że kazali sobie za to zapłacić sto dolców. No, zdecydowanie więcej niż warte są zasilacze A T X-owe. Ten zasilacz oczywiście też nie był jakiś magiczny, a był po prostu firmy Apple. I tak było ze wszystkim. Nie wiem, jak jest dzisiaj, być może sytuacja uległa zmianie, ale z tego, co tam dochodzą do mnie słuchy, niekoniecznie. <clears throat> I to jest pierwsza rzecz, awaryjność samego sprzętu. Druga rzecz to jest niestabilność samego oprogramowania. O macOSie krążą jakieś legendy, że to był system bez wirusów, system super stabilny, że to Windowsy są tym systemem, który się ciągle wiesza. To jest nieprawda, przynajmniej z mojego doświadczenia tak wynika. Być może ktoś ma inne, no jest to możliwe. Chciałbym teraz zadać wam takie pytanie. Osoby, kto z was zawodowo, nie jako zabawka, nie jako hobby, tylko zawodowo pracował na systemie na macOSie dziewiątce? Czyja praca, zarobki i kariera zależały od macOSa dziewiątki? Ci z was, którzy pracowali, to proszę, żebyście podnieśli rękę do góry. Oczywiście tego nie zobaczę. Czy dobrze to wspominacie? Czy, <laughs> czy waszym zdaniem to był dobry, udany system? No, dla mnie to był koszmar. Dla mnie to był jeden z... Tutaj taka kałuża wielka. To był jeden z najbardziej nieprzyjaznych, niestabilnych i nieintuicyjnych systemów, z jakimi miałem w życiu do czynienia. Być może najgorszy, z jakim miałem w życiu do czynienia, a z paroma miałem.
Nie wiem, czy w ogóle sobie z tego zdajecie sprawę, że Apple do no, premiery macOSa X w dwa tysiące którymś tam roku produkowało system operacyjny, który był jednozadaniowy. macOS dziewięć był systemem jednozadaniowym. macOS dziesięć oczywiście już jest systemem nowocześniejszym, ale tak naprawdę jest to po prostu Unix. Jest to system Unixowy z nakładką graficzną. Unix, jak wiadomo, powstał przed wieloma laty daleko od siedziby firmy Apple. Apple nie miało z nim nic wspólnego. Ostatnim autorskim systemem operacyjnym Apple był macOS dziewięć. Najgorszy system operacyjny, z jakim miałem do czynienia, prawdopodobnie. To wszystko powoduje, że nie przepadam za produktami tej firmy. Miałem kiedyś też prywatnie Maca, miałem MacBooka, tego takiego w białej plastikowej obudowie. No, nie miałem z nim jakichś specjalnych problemów, ale też nie używałem go bardzo długo. E, ogólnie podsumowanie jest takie, że po prostu nie lubię produktów tej firmy, gdyż są mm, nieproporcjonalnie drogie do, w stosunku do swoich możliwości. E, mają fałszywą opinię urządzeń nowoczesnych, niezawodnych. No, co do nowoczesności, no to można dyskutować. W dzisiejszych czasach to jest ciężko dosyć określić. Natomiast na pewno jeśli chodzi o niezawodność, e, tutaj zdecydowanie jest to nieprawda. Obsługa posprzedażowa wtedy, kiedy ja tego sprzętu używałem, było fatalnie, teraz być może jest lepiej, aczkolwiek też ponoć niekoniecznie. Także e, chyba po prostu szkoda czasu. E, drugie pytanie, na jakie chciałbym dzisiaj udzielić odpowiedzi, to nawet było nie tyle pytanie, ile to był komentarz pod jednym z moich e, odcinków. Komentarz był taki bardzo agresywny w swoim tonie, ja go w końcu skasowałem, ale potem jednak pożałowałem, bo uznałem, że być może ktoś pomyślał, że się po prostu bałem wdać w dyskusję. Zamiast tego skasowałem. Ja go skasowałem dlatego, że był po prostu no, taki dosyć chamski w swoim e, wydźwięku. No, ja nie pozwalam na swoim kanale na tego typu sytuacje, e, ale w sumie uznałem, że warto teraz e, zaadresować ten komentarz, szczególnie wziąwszy pod uwagę miejsce, w którym się znajdujemy, czyli w lesie. E, komentarz ogólnie już e, pominę jego konkretną treść, znaczy taką dosłowną treść. E, wydźwięk miał ogólnie taki, że jeszcze notabene był to komentarz pod odcinkiem, w którym e, zamieściłem reportaż z mojej wizyty na strzelnicy, z mojego takiego szkolenia strzeleckiego. E, wydźwięk komentarza był ogólnie taki, że teraz, skoro już zasmakowałem w strzelaniu, to prawdopodobnie stanę się jedną z tych osób, które będą e, apelowały o złagodzenie prawa dotyczącego dostępu do broni. Broni palnej, czyli innymi słowy będę chciał, żeby ten dostęp do broni palnej był łatwiejszy niż do tej pory. Po pierwsze, ja byłem raz na takim szkoleniu, jak do tej pory, chętnie się wybiorę ponownie, ale na razie byłem tylko raz. To jest trochę za mało, żeby powiedzieć, że zasmakowałem w strzelaniu, chociaż niewątpliwie mi się podobało.
Po drugie, no to jest założenie takie dosyć aroganckie. Myślę, że właśnie teraz, mając właśnie do czynienia z bronią palną, po raz pierwszy tak no na poważnie, mając okazję się nią pobawić, jestem w stanie obiektywnie stwierdzić, że jest to rzecz no, po prostu szalenie niebezpieczna. Jak, jak trudne jest po pierwsze posługiwanie się bronią palną. To wcale nie jest tak jak na filmach. To jest taki fajny paśnik, pokażę wam. Tu jakieś zwierzątka czasami przychodzą. Ale raczej wieczorami albo już wczesnym rankiem. Po pierwsze, to nie jest tak jak na filmach, że wystarczy po prostu wycelować pistolet, nacisnąć spust. Czasami widzimy, jak bohater filmu wręcza jakiejś drugiej osobie niedoświadczonej, nie mającej obeznania z bronią, wręcza jej pistolet ze słowami, no po prostu wyceluj, strzelaj i tyle. To jest nieprawda. W rękach osoby niewprawnej pistolet może w ogóle nie wystrzelić. Trzeba go trzymać w odpowiedni sposób. Jeżeli trzymamy go zbyt luźno, to on się po prostu może zaciąć i wtedy nie będziemy w stanie oddać strzału. Przede wszystkim jednak jest to szalenie niebezpieczne. Jest to zarówno zagrożenie dla nas samych, jak i dla wszystkich osób wokół. I dlatego właśnie z tego powodu, wiedząc już jak bardzo niebezpieczne, jak bardzo też trudne w opanowaniu jest to narzędzie, uważam, że te przepisy nie tylko nie powinny zostać złagodzone, ale wręcz nawet powinny zostać zaostrzone w stosunku do jednej konkretnej grupy ludzi, która ten dostęp do broni ma. Ma wyjątkowo prosty. Mam na myśli tutaj myśliwych. Bardzo często dochodzą do, do nas, do prasy, do jakichś mediów informacje o różnych wypadkach na polowaniach. Nie ma chyba tygodnia, a na pewno już nie ma miesiąca, kiedy byśmy się nie, dowi- nie dowiadywali, nie dowiedzieli o jakimś przypadku postrzelenia, a zdarzają się nawet drastyczne przypadki jakiegoś zgonu właśnie na polowaniach. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że ci ludzie mają ten dostęp właśnie zbyt łatwy. Bardzo często to są ludzie, którzy nie przechodzą odpowiednich testów. I to nie tylko testów sprawnościowych, ale też testów no, takich po prostu psychologicznych. Bardzo często są doniesienia o przypadkach, kiedy polowanie odbywa się przez osoby będące po prostu pod wpływem alkoholu. No dla mnie to jest szalenie groźne połączenie. No, połączenie alkoholu i broni to jest chyba bardziej niebezpieczna kombinacja niż połączenie alkoholu i samochodu. To chyba jedyną bardziej niebezpieczną kombinacją jest połączenie alkoholu, samochodu i broni. To ponoć w Stanach takie przypadki się zdarzają. U nas póki co chyba jeszcze nie. E, dlatego, bo straciłem wątek. <laughs> Oczywiście nie twierdzę, nie chcę generalizować, nie twierdzę, że każdy myśliwy to jest potencjalny przestępca, że każdy myśliwy kompletnie nie potrafi się posługiwać bronią palną. Niemniej częstotliwość tych przypadków jest zatrważająca, a jeszcze wyobraźcie sobie, ile jest przypadków, o których my się nie dowiadujemy, które zostają gdzieś tam przykryte, jakoś zamaskowane. Ich w istocie może być jeszcze więcej. I to jest naprawdę przerażające. Dlatego podsumowując, moja krótka przygoda z bronią palną nauczyła mnie, że jest to do tego stopnia niebezpieczne narzędzie, że nie tylko nie chciałbym, żeby ludzie mieli do niej łatwiejszy dostęp, uważam, że wręcz nawet pewne grupy, takie jak myśliwi, powinni mieć ten dostęp dodatkowo jeszcze utrudniony. No a na koniec, tak żeby poprawić nastrój, takie pytanie z zupełnie innej beczki, pytanie techniczne, z kolei bardzo takie optymistyczne, bardzo ciekawe. Pytanie od jednego z widzów. Czy można rozbudować Amigę pięćset do poziomu Amigi tysiąc dwieście albo poziomu Amigi cztery tysiące? Więc odpowiedź krótka jest e, nie, tak. Odpowiedź długa brzmi, no to zależy. E, otóż e, podstawą e, funkcjonowania, podstawą rozbudowy tak zwanych dużych Amig jest slot Zorro. Slot Zorro dwa w Amidze dwa tysiące, Zorro trzy w Amidze trzy i cztery tysiące. Mało kto o tym wie, że w Amidze pięćset też jest slot Zorro. To jest to złącze tak zwane krawędziowe z lewej strony. Ono ma wprawdzie inny kształt fizycznie. Ono nie jest bezpośrednio fizycznie kompatybilne z urządzeniami Zorro, ale elektrycznie, jeśli chodzi o sygnały, to jest ten sam standard. W związku z tym można w stosunkowo prosty sposób zastosować to złącze do zapewniania kompatybilności z formatem Zorro trzy. Firma Micronic, o ile dobrze pamiętam, produkowała kiedyś taki zestaw do zamontowania Amigi pięćset w obudowie Tower. Między innymi częścią tego zestawu właśnie był taki specjalny, specjalny adapter, nazwijmy to mediatorem, wykorzystujący właśnie to tak zwane złącze krawędziowe, który po prostu dodawał Amidze pięćset sloty Zorro dwa. W ten sposób tak naprawdę zamieniając ją w coś w rodzaju Amigi dwa tysiące. Amigę dwa tysiące można w stosunkowo prosty, aczkolwiek no, dosyć kosztowny sposób rozbudować do poziomu nawet przewyższającego Amigę cztery tysiące, z jednym tylko wyjątkiem. Sloty z Zorro dwa zawsze będą tylko slotami Zorro dwa. One są zdecydowanie wolniejsze od Zorro trzy, bo to są sloty szesnasto, a nie trzydziestodwubitowe.
Więc zawsze będą stanowiły to takie wąskie gardło. Na przykład karty graficzne wykorzystujące ten slot no nigdy nie będą tak szybkie jak te operacje graficzne nigdy nie będą tak szybkie jak w slotach Zorro trzy i to jest no, dosyć zauważalne, dosyć, dosyć dokuczliwe. No tego nigdy nie obejdziemy, to jest, to jest coś, czego nigdy nie przeskoczymy. Niemniej, no porównawszy z jakimi no, standardowymi możliwościami graficznymi Amigi pięćset i dwa tysiące, czyli z chipsetem O C S albo ewentualnie E C S, bo oczywiście to wszystko, co mówię, dotyczy też Amigi pięćset plus. To w porównaniu z nimi nawet karta graficzna podłączona przez slot Zorro dwa nie jest, nie jest czymś bardzo złym. Oczywiście nigdy też nie obejdziemy braku chipsetu A G A, tych słynnych kości A G A. To w latach dziewięćdziesiątych nikt nie mówił chipset, tylko wszyscy mówili kości. Kości A G A. Ja się nie spotkałem nigdy w żadnym innym kontekście właśnie z określeniem kości. Tego oczywiście też nie obejdziemy. Wprawdzie Marek Pampuch kiedyś mówił, że powstały jakieś właśnie kości A G A dla Amigi pięćset, bo to często takie pytanie się ponoć jacyś mniej doświadczeni czytelnicy, chyba zawrócę, bo już dochodzę do jakichś tam zabudowań. No to idziemy w drugą stronę. Um, czytelnicy magazynu Amiga często ponoć takie pytanie zadawali właśnie, czy, czy już powstały kości A G A do Amigi pięćset. No nie, nie powstały. To nie miałoby sensu. <laughs> To po prostu już nie byłaby Amiga pięćset. Także tego oczywiście nigdy nie obejdziemy, jeżeli interesuje nas zabawa w gry, które wymagają chipsetu A G A, które nigdy nie powstały w wersji na O C S czy E C S, no to na Amidze pięćset czy dwa tysiące, żeby nie wiem jak bardzo rozbudowanej, z nie wiem jak wypasioną kartą graficzną tego po prostu nie uruchomimy. E, trudno się mówi. Te gry to nie jest wszystko. Tych gier też nie było zresztą aż tak bardzo wiele. E, natomiast pod pozostałymi względami, jeśli chodzi na przykład o ogólnie czystą taką moc obliczeniową, procesor, ilość pamięci, jak najbardziej tak. E, pięćset jest komputerem szesnastobitowym, dwa tysiące też. Amiga cztery tysiące jest komputerem trzydziestodwubitowym. E, natomiast jest możliwe zarówno wykorzystanie specjalnych dedykowanych kart procesorowych do Amigi pięćset, żeby wyposażyć ją w procesor zbliżony do tego, co mamy w Amidze cztery tysiące, a jeżeli mamy dostęp do karty, do slotu kart procesorowych Amigi dwa tysiące, która miała swój własny dedykowany standard tego złącza, to możemy wykorzystać takiego potwora jak na przykład Blizzard dwa tysiące sześćdziesiąt, o ile oczywiście uda nam się go zdobyć i o ile będziemy w stanie wydać tyle pieniędzy na niego, bo to jest szalenie drogie urządzenie. Dzięki niemu będziemy mieli Amigę dwa tysiące albo Amigę pięćset z procesorem Motorola sześćdziesiąt osiem zero sześćdziesiąt, najszybszym procesorem z rodziny Motorola sześćdziesiąt osiem tysięcy, jaki kiedykolwiek powstał. No to jest dosyć imponujące.
Dodam jeszcze jedną rzecz, że szkoda, że nigdy nie powstała karta PowerPC dla Amigi dwa tysiące. Wiem, że Phase pięć takie prace prowadziło. Istnieje prototyp, czy nawet prototypy tej karty. Miały powstać karty PowerPC dla dużych Amig trzy tysiące i cztery tysiące, dla Amigi tysiąc dwieście Blizzard PowerPC i też miał być specjalny Blizzard dla Amigi dwa tysiące. No niestety nigdy ta karta nie wyszła poza stadium prototypu. Bardzo szkoda, ponieważ dzięki temu można byłoby zastosować kartę graficzną B-Vision, która umożliwiałaby obejście właśnie tego ograniczenia, jakie narzuca slot Zorro dwa w Amidze dwa tysiące i ewentualnie właśnie w takiej zaadoptowanej Amidze pięćset. To oznaczałoby, że faktycznie wtedy można byłoby nawet tą taką prymitywną pięćsetkę rozbudować do poziomu no, super nowoczesnego trzydziestodwubitowego komputera. Być może nawet, już czysto hipotetycznie oczywiście mówimy, uruchomić na nim Amiga O S cztery. Na Amiga O S cztery uruchomić WinUAE, znaczy na Amiga O S cztery uruchomić U A E i wtedy faktycznie pod emulatorem na pięćsetce można byłoby nawet uruchomić jakąś tam grę napisaną na, z myślą o Amidze tysiąc dwieście czy Amidze cztery tysiące czy C D trzydzieści dwa, grę wymagającą chipsetu A G A, ale no niestety to jest czysto tylko takie hipotetyczne dywagacje właśnie, ponieważ Phase pięć nigdy tej karty nie wyprodukował, nigdy niestety nie ukazała się na rynku, a szkoda, bo naprawdę mogłaby, mogłaby sporo zamieszać i mielibyśmy do czynienia z naprawdę ciekawym komputerem. Także to jest taka <laughs> długa odpowiedź na twoje pytanie. No, da się pięćsetkę bardzo mocno rozbudować. Można ją zamienić w Amigę dwa tysiące, a potem można ją zamienić w coś, co będzie prawie dorównywało Amidze cztery tysiące, aczkolwiek będzie to wymagało bardzo dużych nakładów finansowych, no i też sporo szczęścia, żeby te wszystkie akcesoria zdobyć. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten krótki spacer po lesie. Ja się troszkę zasapałem, bo jednak no, to przeziębienie daje mi się we znaki. Teraz mi się zrobiło z kolei strasznie ciepło. Także e, nie będę, miejmy nadzieję, że w kolejnym odcinku będzie lepsza pogoda. A Wam już dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa. Popatrzcie sobie, jak jaki ładny las przede mną. Postaram się nie sapać tak głośno.